Czołem!
Czołem. Jesteśmy teraz dokładnie pół roku po ostatniej wizycie tutaj w twierdzy Kostrzyn. Nareszcie. Idziemy sobie tak zobaczyć, jak tutaj wygląda po zimie, no bo tutaj praktycznie od zimy nie byliśmy, także idziemy zobaczyć, jak wyglądają piwnice. Cieszymy się w sumie, że wreszcie tutaj trafiliśmy z powrotem. Zaczynamy działać i tak na początek po prostu zobaczymy sobie, jak nasze piwnice tutaj wyglądają, to jak to stan zachowania został.
No dokładnie, po pół roku. Tak jak ryba mówi, chcemy zobaczyć, jak po pół roku jest po zimie, no wiadomo, COVID i tak dalej.
Tak, no.
Więc idziemy razem, nie wyłączamy kamery i jesteście z nami, także idziemy. Chodź, ryba. Zobaczymy, co będzie. To są te schody, gdzie są takie
Tak. Trawa ścięta, a także fajnie.
sławetne zdjęcie, gdzie Reinefarth ponoć wychodził. No, co my tutaj mamy? To jest ta...
Kurde.
Co jest?
Trochę się to zmieniło, wiesz?
No, zmieniło się tutaj, trochę z cegieł leży.
No ale na niekorzyść.
O, śmieci.
Mam wrażenie, że tutaj bałagan jest.
Oj, murek jest.
I zobacz, McDonald's.
No nie, zobaczcie, Tiger, McDonald's, piwa, butelki.
A no to trochę przykro. Murek rozwalony, zobacz.
O, murek był. Do takiej wysokości był ten. O.
Murek był wysoki, to tak miało tutaj, żeby to się nie obsypywała ta ziemia. Szkoda. Ale raczej to się samo nie zawaliło.
Słuchajcie, wystarczy pół roku. Murek rozwalony, puszki po piwie, McDonaldy, Tigery. Zobaczcie, jak to wygląda. Tylko pół roku wystarczyło. A śmietnik jest tutaj niedaleko.
Tak, myśmy już apelowali już niejednokrotnie tego i w ogóle mamy do Was prośbę, żeby te osoby, które tutaj próbują po nas tam po prostu zobaczyć, gdzie my byliśmy, żeby tutaj nie zostawiać tych śmieci, bo robimy to tak naprawdę dla wszystkich, prawda? Żeby to mniej więcej odtworzyć te piwnice, które już tak naprawdę już do końca już nie będziemy wiedzieli po prostu, jak wyglądają.
Dokładnie.
Także w tym momencie no, trochę przykre to jest, że tutaj ta praca nasza jest trochę niszczona, także mamy tutaj prośbę do Was, żeby zwrócić uwagę na osoby, które tutaj czasami próbują tutaj wchodzić i bez sensu może tutaj niszczą to.
Jeśli widzicie, dokładnie. Przed wejściem na dziedziniec do zamku po prawej stronie są śmietniki.
No po co to?
Jeśli wchodzicie z tym piwem, z czymkolwiek, to nie wrzucajcie tego do tych piwnic. One są już tak na tyle zniszczone. A chyba każdemu z Was chyba nie zależy na tym, żeby wejść do piwnicy, która jest zaśmiecona, prawda? Są śmietniki, to wyrzucajmy to do śmieci. Dobra, zobaczymy dalej. No to jest na razie jedna piwnica.
Idziemy dalej zobaczyć.
I to jest dla nas przerażające, co będzie w następnych piwnicach. Oby nie.
Gdzie jesteśmy, ryba?
Ale taki przyjemny klimat, prawda?
Bardzo przyjemny.
<laughs> Co prawda w powietrzu sama apteka pachnie, ale jest chłodno, a na zewnątrz jest dosyć ciepło, także tutaj jest bardzo przyjemnie.
Chłodno. No nie możemy oddać zapachu, ale jest taki bardzo intensywnie chemiczny.
No jakby ktoś był w aptece, to pewno można by było to porównać do tego.
Tak. No dobra. Idziemy teraz do piwnic. Dawno tutaj nie byliśmy.
To jest fajnie. Tutaj na szczęście małego bałaganu nie ma.
Jakaś puszka została. Oczywiście ktoś był. Widzicie po raz kolejny.
Ale to do góry są kosze, także można było to wyrzucić, ale dobra.
O, znów nie browar, ale znów.
My to wyrzucimy i no trudno.
O właśnie, tak to wygląda.
Wolimy te śmieci te tamte, z tamtych czasów.
Tamte śmieci to są po niemieckie, nazwijmy tak umownie. Te, które tutaj myśmy wykopywali wcześniej. To jak tutaj będziecie, to możecie zobaczyć. Popalone. Tak to właśnie wygląda. Ale puszka zostawiona. Nie po browarze, ale po Pepsi. A jak tam wygląda sytuacja?
No tutaj ktoś chyba próbował wyjść.
I spadł na dół.
Nie wiem, sobie jakiś murek zrobił, ale tak chyba za wiele nie pomogło.
Mhm.
No po to robimy te kosze tutaj, żeby ten gruz tutaj tak nie leżał bezwładnie.
No dokładnie, zobaczcie.
Przynajmniej wiemy, jak tutaj to mniej więcej wyglądało, żeby można było chodzić po prostym.
Nie wiem, czy zauważyliście te takie właśnie przez nas nazywane kosze czy ścianki. Tu jest gruz przewrzucony i są ścianki, gdzie nie wysypuje się ten gruz, żeby można było sobie przejść. Takie arterie są, o, ścieżki tam i tu po lewej stronie i tu gdzie jest ryba.
Śmiało można powiedzieć, że to taki nasz patent.
No tak, to jest taki pomysł, dokładnie nowatorski.
Patent i to się sprawdza.
Tak.
No w tych piwnicach niestety nie da rady na tą chwilę, żeby tego gruzu wywieźć na zewnątrz, także radzimy sobie jak możemy, żeby tu było w miarę możliwości drożnie.
No nie ma możliwości, żeby wynieść, dokładnie. Tak, dokładnie. Także tak to wygląda, także no niestety czasami jest to niszczone i ten gruz potem wylatuje na zewnątrz. Jeszcze przyjdziemy zobaczyć tutaj. Widać, że w miarę czysto. O, tu jest, zobaczcie, jak wygląda ten murek. Za tym jest wysypany gruz, tak żeby można było tutaj przejść. To było te pomieszczenie całe zagruzowane. Tu mamy kolejne pomieszczenie, znaczy to samo pomieszczenie, tylko że jest właśnie ta ścianka. Gruz powrzucany. No i tu jest kolejne pomieszczenie, gdzie jest wszystko zawalone.
I tak to właśnie wygląda. Tony gruzu przerzucamy przez kilka godzin, żeby coś wydobyć, żeby wam pokazać. To jest tylko namiastka tego. Prawda?
O ja. Tak, tak.
Okej. Nie będziemy was zanudzać tym przerzucaniem tego gruzu. Jak coś będzie, to włączymy kamerę.
Ciekawe.
Jak tam ryba? Ile kopiemy już?
No, już kopiemy pół godziny.
Albo i więcej.
O, tak się okazuje, że tutaj już wcale tak chłodno nie jest. <laughs> Już jest coraz ciężej oddychać.
Zobaczcie, tak to wygląda. To jest 2 metry chyba to jest tego zwału.
Troszkę się zgrzaliśmy, także
I przekopujemy, to jest bardzo mozolnie, jest duszno, parno. Się nam cały czas obsypuje.
trochę się kurzy.
No, tak to jak zawsze. Ach, niestety.
Dobra, dajemy czadu dalej, nie? Po prostu walczymy dalej.
No dajemy, dajemy, ile tak jest. Na razie nic nie wychodzi, pokazujemy tylko, jak wygląda sytuacja. I jak coś będzie, to odpalamy kamerę. O, właśnie. Kurde, znów cofnęliśmy się do tyłu o metr. Tak to wygląda. Właśnie tak to wygląda, widzicie. Się nakopiemy pół godziny i potem ci spadnie.
Chwila, moment i już znowu.
Chwila, moment, jesteś znów w punkcie wyjściowym. A dzisiaj jest naprawdę bardzo
Duszno, duszno.
duszno. Pomimo to, że padał deszcz, to jest masakra. No dobra.
Na początku wydawało fajnie.
Tak. No ale cóż, początki zawsze są trudne.
O kurczę, znów spadł. O, piernicze. Morale coraz bardziej kurczę opadają.
Tak?
No niestety. No tu się zbliżasz, to ci po prostu spada kolejny metr. I znów jesteś w punkcie zwrotnym.
Tak to niestety to wygląda. Ale nigdy nie było lepiej.
Masakra. Kolejne podejście. Pod zawał. By nam nie spadło nic, prawda?
Wow.
Tam pokazujemy za każdym razem, ile nam już tutaj to ubyło.
Ubyło.
Tylko takie namiastki macie.
Ale cały czas nic ciekawego.
I przed nami tutaj jest warstwa z 2 metry, które na pewno spadnie. No ale my sobie tutaj sprawdzamy sondażowo na dole. Oczywiście stosując wszelkie zasady bezpieczeństwa. Także się nie obawiajcie, że nam na głowę tu spadnie, bo nie ma co, bo jest za nami strop. Prawda?
Tak, oczywiście. Tutaj tak to wygląda.
Także tu jest strop.
Ale to jest ok.
Nie jesteśmy ryzykantami, więc spokojnie. Tylko uważamy, żeby nam tutaj na przód nam nie przysypało, więc wyczuwamy też, kiedy to spada, bo to takie, jak zaczyna spadać, to tak się kruszy. Nam piasek, piasek.
To widać w latarkach, tak?
Tak, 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 dokładnie, dokładnie.
Takie drgania się pojawiają, także
Więc to już wyczuwamy, wiemy, w czym jest rzecz. Na razie nic nie wychodzi.
morale opada.
Bardzo. Chyba sobie przerwę zrobimy, bo jest dzisiaj bardzo parno. Deszcz padał. A po tak długiej przerwie to ciężko się wbić.
Chyba nie mamy kondycji, prawda? <laughs>
Przyznajmy się bez bicia. Ciężko jest, to jest prawda. Kondycja niestety podupadła po tym covidzie. Oh, ale wspierajcie nas, lajkujcie, dajcie pozytywne komentarze, subskrybujcie nas. Co tam jeszcze jest, nie wiem, dzwoneczki, bo w was jest siła, prawda?
Wtedy wiemy, że warto kopać.
Tak. To dla was to robimy tak naprawdę i wspierajcie nas.
No dla siebie też, nie? Dla siebie też, dobrze, też lubimy to kopać, także...
No dla siebie też oczywiście, tak. No bo lubimy, to jest nasza pasja.
Ale no, takie wsparcie na pewno dużo pomaga.
Wspierajcie nas w wszelaki sposób. Jesteśmy na Patronite. Nasze działania, tam będzie kolejny projekt w naszych działaniach, więc ach, wszystko przed nami. To jest ciężki niestety kawał eksploracji. A wy uczestniczycie nie bezpośrednio, ale w tym, jak filmujemy, żebyście widzieli chociaż i posmakowali Jak to wygląda. Uwaga, bo zaraz spadnie. Zobaczcie to. O, to jest właśnie ten moment, gdzie zacznie spadać. To widzicie takie kruszynki? O, uwaga.
Tak się obsypuje pomalutku.
Tak się obsypuje i w tym momencie to na pewno padnie. O. To samo, to żyje. My to mówimy, że ten zawał żyje. Czasami go prowokujemy, żeby spadł. O, uwaga, ryba. O, zaraz pójdzie i to nawet konkret.
O, to żyje.
Zobaczycie zaraz, jak to strzeli. Pokażemy wam, żebyście zobaczyli, jak to pracuje. Słyszycie?
I buch.
I buch. I tak to wygląda.
I znowu kopiemy od nowa.
I znów cofamy się do przodu. Tak to właśnie wygląda. Także już znamy z autopsji ruchy, nazwijmy to tektoniczne, <laughs> tych zawałów. No i znów jesteśmy w pozycji zerowej. I jesteśmy znów od początku, kopiemy. Dobra, nie będziemy was zanudzać. Jak coś będzie, to włączamy kamerę. Wchodzimy do piwnicy. Na zwiat. Od razu chłodniej.
Cały czas się to trzyma, wiesz?
Tak?
Trzyma się, tak, wiesz, nawet pomimo tego, że tam u góry pewno dużo nie zostało.
Ale tu jest zawał nad nami. Czy jest taka dziura? Tak?
To jest dziura, jest strop jest zawalony, także
No to tak niebezpiecznie tak wygląda, trzeba na to zwracać uwagę, nie? Także pod to lepiej, żeby nie podchodzić.
lepiej w ogóle nie wchodzić pod to.
Do piwnicy.
To co miało już spaść, to ten miękki rumusz już spadł, ale to już się trzyma po prostu poprzez lata.
Na tych korzeniach.
Tak.
Ale prędzej czy później może gdzieś woda wypukać. I może być problem.
Ciekawe. Ciekawe, co to jest za element metalowy, nie?
Ten element metalowy.
Ciekawe.
Mhm.
Tam jakieś okucia są odrynne.
Tak. Ale to wszystko zwarte, takie zbite.
Jakieś deski są popalone.
Mhm. Co tam widzisz?
Tam widzisz jakaś taka korozja. Kurde, tam
Mhm. Może jakieś, wiesz, poszycie od dachu.
wątpię.
Coś od skrzynki. Chyba, nie?
Nie wiem. To jest drewniane.
Taki zaczask? Mógłby być zamek w środku?
Nie, ale to chyba albo kable szły, wiesz?
Aha.
Ale tu, o to mi chodzi, wiesz?
No widzę, widzę, tak, tak.
Tu.
Patrz, jakaś puszka. Może.
Puszka?
No, albo puszka, albo jakiś termos. Dziwne. Albo pochłaniacz. Może być od gazmaski. Pochłaniacz. Dziurki są, widzisz?
Widzisz, mówiłem.
Jest ten pochłaniacz.
O, to jest od maski cywilnej.
A to coś jest jakieś, co to są papiery?
Wiesz co, to chyba było chyba w kartoniku, wiesz?
Mhm.
To był cały kartonik tej. One były tak pakowane w karton aluminiowy.
No to aluminiowe były chyba. O, to nawet.
Maski dla cywili, one były w kartonie i tam było z instrukcją do zrobienia sobie torby na to.
Mhm.
A to już jest bardzo opłakany stan tego tutaj, że
To dużo tego kartonu czy papieru. Nie, to jakiś prezent jest.
prezent, no. No może też to było w czymś zawinięte.
Może jakiś, może taki prezent iperytowy, może taka płachta.
No. No, ale to już jest już stan agonalny.
No tak jak wszystko zresztą. Mamy tam przejście. Duża piwnica. To idziemy tam zobaczyć?
Tak.
Dobra. Ryba już tam się przyczołguje. Niestety tu jest bardzo nisko.
Co?
Jest tu bardzo nisko. Jaka tu jest przestrzeń pomiędzy tym, jak chodzisz? Z 40-50 cm do stropu.
Tak.
Po lewej stronie mamy zawał, czyli strop jest cały tutaj zerwany. Tutaj możemy tylko przy tym sklepieniu przejść. O, zobaczcie, jak to wygląda mniej więcej. Tu zostawiliśmy plecaki i teraz będziemy się przeczołgiwać, żeby rozpoznać tą piwnicę dalej. Ona tam widać daleko idzie. To będzie miała z 20 metrów. Także spróbujemy to pokonać. No i co, jak tam?
Jak?
Jak tam dużo miejsca?
No to już jest ładna przestrzeń, także spokojnie możesz dawać.
Okej.
Trzymaj się tej prawej strony.
Możesz tą łopatę wziąć?
Masakra.
Gdyby tylko takie przejścia były, to byłoby fajnie.
No fajnie, fajnie, dokładnie. Uff.
To wejście chyba się obaliło dalej.
Właśnie tak to wygląda, widzicie. Nie jest łatwo. Nawet duża jest ta piwnica tutaj. Jakieś kawałki drzwi od pieca. Chyba od maszyny. Poprawka. Od światła. Jakieś odwagi. Co to masz?
Mi się przypomina takie, jak kiedyś były te kule duńskie, a to jest chyba stopione szkło i tutaj jest ten wiatraczek chyba się po prostu też stopił, przeformował się.
Mhm.
Musiało się tu mocno palić, że to szkło się po prostu stopiło. Ładne to, nie? Takie ciekawe.
Ładne, ładne. Tak. Ciekawy taki wzór. Tylko szkoda, że się spaliło.
No. Albo to było jeszcze coś innego.
No tak.
Do ekspertyzy oczywiście.
Tak jest.
Myślałem, że magazynek. Mamy tutaj nowe miejsce, nowa miejscówka w piwnicy. Jak widzieliście, tutaj bardzo ciężko się tutaj jest dostać. Wczoraj niestety nic nie było, ale mamy nadzieję, że w tym miejscu, a mamy już pewne tutaj znamiona, że coś będzie. Na razie zostawimy to małą tajemnicą. Wracamy tutaj już w przyszłym odcinku. Musimy tutaj po prostu się trochę bardziej zabezpieczyć, kaski na głowę, maseczki, bo jest bardzo pylisto. Sucha ta cegła jest, także bardzo mocno się pyli. Tutaj trochę też mało powietrza jest, także wrócimy tutaj niebawem.
No tutaj w tym miejscu już jestem na gołej posadzce i tak mniej więcej można zobaczyć, jak tutaj dużo gruzu jest, czyli przynajmniej w tym najpłytszym miejscu pół metra, a tam już mamy po sufit.
I zawał. A ty stoisz teraz na posadzce, tak?
Tak, ja tu już jestem na gołej posadzce, także idealna posadzka, betonem wylana, taka, że w bardzo ładnym stanie zresztą.
Czyli do posadzki ile jest?
Także po samej posadzce bardzo fajnie się kopie, a już później to już jest utrudnione.
Mhm.
Ale to tak mniej więcej, żebyście widzieli, jak to wygląda, jak głęboko tutaj jest tego gruzu.
Tutaj jeszcze wchodzę w kolejną część tej piwnicy. I tutaj mamy kolejny zasyp. Jest jakaś okiennica. I mamy koniec ściany, koniec piwnicy. Ale tu widzę, że coś leży. To chyba jak wszystko zjechało z góry, to poleciało w dół. Zobaczcie znowu. O kurczę. O. Oj, się zjechałem. Okej. Zobaczcie, umywalka oryginalna. Wow. Patrzcie to. Oryginalna umywalka. Wow. Widzieliście coś takiego? Szok. Patrzcie to. To jakiś element. Nie wiem, co to było. Jakieś zwieńczenie jakiegoś postumentu. Szkoda, że zniszczone. Ale ciekawa rzecz. Tutaj jeszcze jest kolejny taki element. Zobaczcie. Co to było? Zobaczcie. Klamka od drzwi. Mosiężna. Tu pełno potłuczonego szkła. Butelki. Nie chcę tego zbytnio ruszać. Miska. O kurczę. To jakaś blacha. Sporo rzeczy. To wygląda tak, że to wszystko to, co zjechało od wybuchu, pod ścianę się tu osunęło. Ale umywalka jest super. Spróbujemy ją wyciągnąć, żeby była do muzeum. Są butelki potuczone. Aha. Ciekawe.
Po lampie naftowej chyba. Od knotu. Szkoda, że butelki są potłuczone. Kurczę blade. Sporo takich rupieci. Tutaj jakaś część. Ale ta umywalka jest super. Tam ryba kopie. Jestem po drugiej stronie zawału. I taka tu jest jeszcze przestrzeń. Kawałki jakichś krokwi chyba dachowych popalonych. No ale tu jest ciekawy ten syp. Na pewno tu jeszcze pokopiemy. Będziemy musieli przygotować się, żeby to wyciągnąć. Nie wiem, czy teraz, czy następnym razem, bo jest dosyć ciężka ta umywalka żeliwna. Coś tam mamy?
Tak, tak.
Czy kończymy?
Wiesz co? Zobacz.
No.
Są schody.
O!
Dobra, ale na schodach coś jest. O kurde. Ja nie mogę. Ech, widzisz, to tak, takie są złudne nadzieje. Człowiek już wszędzie widzi, że coś jest, a tu się okazuje, że niestety tak ubarwiony gruz, spalone drzewo.
No.
Ale nie ma.
Zmyliło się.
A już myślałem, że...
Za dużo emocji. A tutaj z przodu, po prawej stronie? To? To? O, człowiek już wszystko widzi. A, widzicie, tak to wygląda niestety. To jest wszystko tak popalone, oblepione i człowiek już jakiś element metalowy widzi, to myśli, że to skrzynka albo Bóg wie co jeszcze. Ach, przedwczesne to były. Przedwczesna radość to była, co?
A na koniec chcielibyśmy Wam podziękować za wspieranie nas oczywiście lajkami, oczywiście finansowo na naszym koncie Patronite. Dziękujemy. Wszelkie komentarze, które budują nas, wspierają nas duchowo, jak najbardziej. Oczywiście te złe też przyjmujemy, ale no robimy to też koniecznie z takiej naszej pasji, a też dla Was, żebyście zobaczyli, jak to wygląda tak bezpiecznie, zupełnie bezpiecznie, w domowym zaciszu. Wspierajcie.